To są szparagi. A ty jesteś na żywo. Jeszcze chcesz coś powiedzieć wszystkim?
<laughs> Dzień dobry, chcę powiedzieć. Jesteśmy na żywo, robimy dzisiaj sałatę ze szparagami, bo szparagów nigdy dość, ten sezon jest dosyć krótki, więc trzeba się nim nacieszyć. Ziemniaki mi się gotują, młode, jeszcze parę minut, myślę, że około trzech minut, a w tym czasie mam piekarnik nagrzany na grilla, czyli ten górny opiekacz na dwieście czterdzieści stopni i wkładam od razu szparagi na najwyższą półkę na jakieś cztery minuty. I to w zupełności im wystarczy. A teraz robimy sos vinaigrette i połączymy potem wszystkie składniki i to tyle, więc jest to ekspresowy, może to być lunch, może to być kolacja, jak Wam się podoba. Klasyczny vinaigrette robi się bardzo prosto. Łączy się oliwę z octem i musztardą i to jest wszystko. A jakiekolwiek inne sosy um, udające vinaigrette, które mają jeszcze w sobie na przykład majonez albo inne dziwne składniki, trudno winegretem nazwać. I pamiętajcie, że to jest vinaigrette, a nie vinaigrette. Ym, proporcje są takie. Na cztery łyżki oliwy dajemy jedną łyżkę octu i w zależności od tego, jak bardzo lubicie musztardę, możecie dać, i w zależności od tego, jak ostra ona jest, możecie dać od łyżki stołowej do łyżeczki. Ja mam bardzo ostrą musztardę, taką Dijon, i daję y, łyżeczkę, bo ona jest naprawdę ostra, a nie chcę, żeby zdominowała wszystkie inne smaki, więc dajemy tak. Jedną, dwie, trzy i cztery łyżki oliwy. I teraz tak, możecie mieszać te wszystkie składniki w, w jakiejś miseczce. Natomiast ja najbardziej lubię stosować taką metodę drinkową, czyli porządnego shakera. Wtedy wszystkie te składniki momentalnie są świetnie wymieszane i tworzy się taka emulsja, której mieszając ręcznie, wydaje mi się, nie osiągniemy. Ale to już jest, no aż wierci w nosie, więc zdecydowanie daję łyżeczkę do herbaty, może taką lekko kopiastą, ale jednak nie stołową. To już pozostawiam Waszej decyzji.
To mamy. Dajemy jeszcze pieprz, sól. Ziemniaki są trochę osolone, więc też nie przesadzajmy z tą solą w sosie. Już musztarda da takiego kopa, żeby też nie przesadzić. I ja tak lekko to mieszam wszystko razem. Zakręcam słoik.
Coś pachnie.
Szparagi już.
A, szparagi jeszcze.
I po prostu wstrząsam całą zawartością. I zobaczcie.
Biustem.
Biust przy okazji, natomiast nie było to zamierzone. Wiesz, teraz już wszyscy widzieli twoje białe slipy, więc nie wiem, czy chcesz iść tą drogą. Mm.
To był...
Słuchajcie, minęły cztery minuty i już wyciągam szparagi.
To był film dla ciebie. To był film dla ciebie, a nie dla wszystkich.
Aha.
Ty go wsadziłaś do internetu, więc teraz musisz się, musisz się z tym zmierzyć.
<laughs> No, wiecie co, ja się tak śmiałam, że pomyślałam sobie, że wy też się chętnie pośmiejecie.
A myślę, że nie, nie wszystko, co jest śmieszne dla ciebie, jest śmieszne dla innych.
No, sądząc po komentarzach, to mamy gust jednak podobny. Dobrze, mamy piękne, skwierczące jeszcze szparagi.
A jak długo one były w środku?
Cztery minuty, pamiętajcie, króciutko, a w wysokiej temperaturze.
Serio?
To jest klucz do sukcesu. I teraz jeszcze muszę spróbować ziemniaki, bo wydaje mi się, że też już są. I też już wyciągamy ziemniaki. Teraz zrobimy tak, niepotrzebnie to zgasiłam, bo jeszcze chcę je odparować. Muszę wziąć drugą rączkę. Wszystko wylatuje. Wracaj tu. I dobrze. Odcedzamy ziemniaki. I dajemy je jeszcze na sekundę na ogień, żeby odparowały. Na sekundę.
To mój telefon dzwonił.
No twój dzwonił, mój dzwoni cały czas. Jesteśmy atakowani, ale dzielnie dobrniemy do końca tego live'a. Nie poddamy się. Dobrze, jak słychać skwierczenie takie, to znaczy, że już wody nie ma.
I jest dobrze. No i słuchajcie, mamy tak. Mamy ziemniaki młode. Czym mniejsze, tym lepsze do tej y, sałaty. Ja je tylko umyłam, nic z nimi więcej nie robiłam. E, chciałam takie jak najmniejsze i u mnie na bazarku na szczęście moje życzenie jest zawsze realizowane, po prostu tam jest wszystko. Więc mamy młode ziemniaki, które jednak chcemy, żeby ostygły do temperatury pokojowej. Mamy szparagi, które kroimy na takie, myślę, trzy czterocentymetrowe kawałki. Powiedzmy, powiedzmy te szparagi tak na trzy można przekroić. Dodajemy rukolę. E, mam tu cienki szczypiorek i koperek i wszystko mieszamy w ładnej misce i mamy pyszny, wiosenny obiad.
A to do jedzenia much.
To do jedzenia much, no więc po zjedzeniu much było ok, ale jak Halinka dała temu cośkowi szynkę, to prawie padła dziewczyna, więc
Szynkę. A to prawda.
hmm, chyba te, co jest w tych szynkach?
Myślę, że, że po prostu co było w szynce, że jeden cały liść yy, zczerniał i umarł. Już go nie ma, go chyba Halina go chyba wyrzuciła, ale był po prostu kompletnie czarny i nieżywy.
Tak, to jest właśnie
Po szynce.
po szynce, tak. Po szynce. Jeszcze dam troszkę więcej szczypiorku. Myślałam nawet o małosolnych, żeby jeszcze tu dodać, ale jednak ten winegret, który ma w sobie ocet, czyli taką kwasowość, która jest również w małosolnych, to już by było za dużo tego dobrego. Mm. No i dobrze, no nie będziemy czekać, aż to wystygnie, bo trwałoby to wieki, więc pokażę Wam, jak uważam, że powinno to wyglądać, jeżeli chodzi o proporcje. No powiedzmy tyle ziemniaków na razie, nie musimy wszystkich od razu zjeść. Damy garść kopru i szczypiorku. I weźmiemy się teraz za szparagi, które bardzo szybko stygną, więc nie ma problemu. No, szparagi to damy wszystkie, bo to po prostu się wchłania. Nie wiem, jak wy macie, ale my szparagi po prostu zjadamy momentalnie. I ja to pokroję tak może och, w ten sposób.
Pamiętajcie, że końcówki szparagów, te takie włókniste, odłamujemy. A to, co zostaje, to jest już samo dobro. Troszkę rukoli. Rukola jest już umyta. Ja jestem leniwa, nie znoszę tego mycia szpinaku, rukoli, więc y, przyznaję się, że kupuję już mytą. Teraz opłuczę ręce. Polewamy wszystko sosem i jemy. Ja już zgłodniałam od tego widoku. Lejemy, lejemy, lejemy. Cały sos wylewamy.
Ta rukola mi tu w ogóle nie pasuje.
No widzisz.
Koperek tak, ale rukola zupełnie.
Zobaczysz, jak spróbujesz. Wtedy, mój ty ekspercie kulinarny, się wypowiesz.
Ja, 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 uprawi, ja, ja uprawiam y, patogastronomię.
<laughs> Okej? Tak, tak. No, najpierw chciałam napisać znajdź dziesięć kardynalnych błędów.
<laughs> Jakich błędów? Ten ryż był przepyszny.
<laughs> Ale myślę, że efekt komiczny był ważniejszy od tej głębokiej kulinarnej wiedzy.
To są kulinaria patologiczne.
Wszystko mieszamy. Więc jeżeli nie widzieliście jeszcze białych slip Remika, to,
Nie, nie, nie. Slipów się mówi przede wszystkim, a poza tym, a poza tym yy, zdejmij, zdejmij to z internetu.
to koniecznie, koniecznie. Słuchajcie, to są niepowtarzalne doznania.
Nie, ale to jest w ogóle dziwne, bo ty widziałaś tam e, jakieś slipy, a ja, ja gotowałem, smażyłem ryż i chodziło o ten ryż.
<laughs>
I kamera była, kamera była skadrowana tak, żeby było widać patelnię z ryżem.
No, głównie było widać twoje <laughs> białe slipy. Może gdybyś miał czarne slipy, to tak by nie przykuwały uwagi.
Dobrze, popracuję nad tym.
No i dobrze, mamy to, słuchajcie.
Się nie powtórzy więcej.
Bardzo proszę. E, życzę wam smacznego. Wrzucę zdjęcie. Mm, I no my idziemy jeść chyba, bo ja już nie wytrzymam. Mm, miłego tygodnia wam życzę. Widzimy się za tydzień, ale może wcześniej, bo będziemy na Mazurach, to może stamtąd zrobimy jakiegoś live'a. To wszystko.